Łódź zawsze jest bardzo premiowana. Ja sam jestem łodzianinem od wielu pokoleń, kocham to miasto bardzo.
Bardziej kocha pan Łódź czy Warszawę?
Nie no, bardziej kocham Warszawę, bo to jest moja miłość, ale...
Ja sam jestem łodzianinem od wielu pokoleń, kocham to miasto bardzo.
Bardziej kocha pan Łódź czy Warszawę?
Nie no, bardziej kocham Warszawę, bo to jest moja miłość, ale...
Hongkongu, Sydney czy Nowego Jorku i spotkamy tamtejszych włodarzy, ludzi, którzy objeżdżają świat i usłyszą, że są z Warszawy, to są dumni. I tak powinniśmy pracować na rzecz Warszawy.
A spekuluje się, że w przyszłorocznych wy- wyborach pan jest gotów podjąć tę rękawicę i zawalczyć o urząd prezydenta Warszawy. To prawda? To z pierwszej ręki chciałabym wiedzieć, czy to jest prawda.
Gdyby była taka decyzja polityczna Prawa i Sprawiedliwości, bo tylko z, z tej partii kandydatem mógłbym być, by mi pozwoliło na to moje serce polityczne, to byłoby to wielki zaszczyt dla mnie, ale to musimy poczekać na decyzję, która jest oficjalnie w pewnym czasie ogłaszana.
A też pojawiają się coraz częściej informacje, że gotów byłby pan także podjąć rękawicę o urząd prezydenta kraju. To też możliwe? Czy to za daleka perspektywa jeszcze ciągle?
Ja nigdy, nigdy, nigdy tak nie mówiłem. Andrzej Duda jest prezydentem Rzeczpospolitej do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To, że moje nazwisko razem z innymi wybitnymi politykami prawicy pojawia się w jakichś publikacjach prasowych, to mnie naprawdę czyni ogromny zaszczyt, ale to ja nie myślę o takich rzeczach.